Cześć siemanko, tutaj ALITOSZEFMC. Przepraszam, że dawno nie nagrywałem, ale i zapraszam wszystkich widzów na serwer Single SMP3, Single SMP3, tak, nie, dobrze, nie przesłyszeliście się, wszystkich moich widzów zapraszam. Jest tam używany lifestyle SMP, jest jeszcze serwer się dopracowuje, będzie drop SMP i tak dalej, ale to później. I jeśli stracicie wszystkie serca, dostajecie bana. Znaczy nie wiem, czy dostajecie, bo jeszcze tam serwer dopracowuje z ziomeczkami. I ogólnie jeśli chcecie na nim być, musicie robić, musicie mnie subskrybować, oglądać moje wszystkie filmy, pisać dobre komentarze pod tym filmem. Musicie napisać komentarz, na przykład chcę wbić na serwer, to na przykład wbijał mnie na serwer. Że nic, że go wyganiam ze serwera. Jak się zginie, dostaję bana i ja odbanowuję tak po jednym dniu, dwóch. I ogólnie, jeśli chcecie odcinki z tego serwera albo live'a, to możecie oczekiwać się w następnym może tygodniu, bo serwer musi być dopracowany. Jeśli mi go nie usuną, bo ziomki mają dostęp, mogą mi wszystko zabrać, konsolę i tak dalej. I też będzie robione, tak jakby będzie robiony tylko lifestyle jednak, ale będzie dobry serwer. Tam jest serwer, znaczy SMP lifestyle i żeby dostać się to co, no mówiłem już, lajka, łapkę i tak dalej. I ogólnie IP będzie whitelista oczywiście i może IP będzie w następnym odcinku, ale niestety będzie whitelista. Dodam tam moich znajomych, będą te, dodam Felipezę, znaczy, no nie, mogę też Felipezę, spróbuję go dodać.
Piszę do niego, czy tam będzie chciał uczestniczyć. Dobry montaż nie trzeba. Po prostu nawet musisz nagrywać na YouTube'a. Minecrafta czy coś innego chociaż. Musisz nagrać chociaż odcinek. Albo stworzę też Discorda. I ogólnie będziecie mogli tak robić. Ogólnie teraz jestem na survivalu, bo tego... Bo nie chcę wbijać na mój serwer i IP będzie na Discordzie podawane, więc no. Do zobaczenia na moim serwerze Lifestyle SMP. Siemano!